Ruszył program, znaczy konkurs, który będzie tego pierwsza edycja i zamierzamy ją kontynuować w kolejnych latach pod nazwą Lepsze powietrze w moim Pucku. Program ten jest dedykowany zarówno dla mieszkańców czy właścicieli budynków jednorodzinnych, ale również i mieszkań w obiektach wielorodzinnych. Celem głównym tego programu jest eliminacja starych tak zwanych kopciuchów, czyli pieców opalanych tradycyjnie węglem, miałem bądź innymi materiałami palnymi niespełniającymi obecnie standardów. I chcielibyśmy na ten cel przeznaczyć każdy z mieszkańców, którzy zdecyduje się na wymianę takiego źródła starego ciepła, może otrzymać kwotę maksymalnie pięć tysięcy złotych, co będzie stanowiło siedemdziesiąt pięć procent kosztów kwalifikowanych jego przedsięwzięcia. I tutaj myślimy zarówno na wymianie samego źródła ciepła, czyli pieca, jak również i instalacji z tym związanej. Przyjęliśmy taką zasadę, że kto pierwszy, ten lepszy, czyli na zasadzie kolejności zgłoszonych, złożonych, zaznaczę prawidłowo wniosków. Wnioski te można składać od pierwszego kwietnia do trzydziestego kwietnia. Na naszej stronie miasta jest, jest informacja, która zawiera zarówno regulamin całego konkursu, programu, ale również i wnioski, które można pobrać, wypełnić i złożyć. Wstępnie na ten cel przeznaczyliśmy około pięćdziesiąt tysięcy złotych w budżecie. Oczywiście jest to wstępna kwota, zobaczymy tak naprawdę, jakie będzie zainteresowanie.